Wiesz co? Tak sobie pomyślałem, że chyba pora coś zmienić w naszej sypialni.
Świetna myśl. Wiesz, że lubię nowe pomysły. Kotek, a co konkretnie chodzi ci po głowie?
To będzie niespodzianka.
Zdradź chociaż odrobinę.
I jedyne, co nam będzie potrzebne, to dyspenser ds330 do systemu XDS.
Kurde. Powiem ci, Magda, że mnie zaskoczył. Powiedział, że kupi do sypialni jakiś dyspenser, coś tam. Co? No, możliwe. Słyszałam, że to coraz popularniejsze. A może jakiś aplikator do olejków, do masażu erotycznego? Może jakieś świece zapachowe? No, dokładnie. Długo ci tam jeszcze zejdzie?
Poczekaj, muszę się zabezpieczyć.
Dobra, to ja się zrobię na bóstwo. Co to ma być?
Ale będzie zabawa. Chyba dobrze się zabezpieczyłem, nie?
Jesteś mistrzem, jeśli chodzi o antykoncepcję. Już wiem, co to jest ten dyspenser ds330. Polecę koleżance. Mi się chyba nie spieszy do dzieci.
Idealnie, kurde, idealnie.